Dzisiaj zregenerujemy sobie Vanos do M sześćdziesiąt dwa. Tu jest cztery przecinek cztery litra z X pięć. Tak on wygląda. Możemy sobie już tłoczka wyciągnąć. Teraz takim specjalistycznym narzędziem, jakie sobie dorobiłem, musimy rozfalcować tą blachę tutaj dookoła, żeby się właśnie dobrać do, do tego plastiku tutaj, co jest w środku, i wymienić tam uszczelnienia wszystkie. No już mamy rozfalcowane. To jest jedna część wkładu. Tam jeszcze druga część jest. Takie coś. Teraz musimy sobie gumki wyciągnąć z tego. Tu jest jedna podkładka teflonowa. No i gumowa. O, fajnie wyszło nawet. Jedna i druga. I tak samo trzeba będzie je złożyć. No, tu jeszcze mamy tłok z pierścieniem w środku. On też chodzi po swojej bieżni. No a jego nie musimy wyciągać, bo nie ma sensu. Pierścień teflonowy z uszczelniaczem już osadziłem. Pokażę na przykładzie starym. I tak go trzeba wkładać. Pierwsze złożyć sobie dwa do kupy, nasmarować je dobrze. No i później do... Zaczniemy od jednej strony. I powoli sobie idąc po kolei musimy go dociskać po trochę. Z każdej strony po trochę, po trochę, no i, i lecieć sobie dookoła, tak żeby go wcisnąć, ścisnąć i później go tak jakby dopra- dopracować jeszcze ściskając, tak żeby on równo siadł. No i teraz będziemy go dalej składać jeszcze. Musimy te tulejki poskładać w drugą stronę. No i jedziemy dalej z tym koksem. No tu już mam gotowe do włożenia.
Trzeba pamiętać, żeby wkładając tą gumkę z teflonem, wkładać ją w zestawie dwa na raz, osadzając ją na, na gnieździe tak jakby. Musimy zacząć od jednej strony i powoli sobie jechać po kolei w każdą stronę i tak powoli ją upychać. Teraz tak, taki zestaw. Trzeba pamiętać, żeby wkładać od góry na tłoka, od tej strony. Tu jest trochę węższy u góry, podtoczenie ma takie. Tu już jest trochę szerszy. Zakładając go pierwsze sam, sam ten plastik do koszyczka i wkładając później tłok, moglibyśmy uszkodzić teflon. A tak to teraz możemy sobie wkładać razem cały koszyczek, cały zestaw do koszyczka. Musimy pamiętać, żeby dookoła był luz wszędzie, żeby nam się gumka nie podwinęła. Tu widać, jak mam, że mamy luz. To nam się wszystko nie rozchodzi. Trochę dałem na smarze, żeby mi to się nie rozjeżdżało, żeby, żeby to było pewniej złożone. Teraz możemy sobie go wsadzić, do końca docisnąć. No i można już zacząć falcować dookoła. Przy falcowaniu trzeba uważać, no bo już ta blacha nie jest taka miękka jak wcześniej. Ona po rozfalcowaniu zrobiła się dużo twardsza. No i powoli można sobie tak zaklepywać, dosunąć, sprawdzić i klepać. Vanos mamy już zaklepany. No teraz sobie sprawdzimy, czy działa tak jak należy. Teraz nie ma styku. Musimy go sobie cofnąć. Przeciwnie do wskazówek zegara. No i działa. Działa jak natura chciała.